Dzień dobry. Mamy Lexusa RAV4 w negliżu. Mamy tylną klapę przygotowaną do zabezpieczenia. Mamy tutaj porozbierane trochę zawieszenia. Mamy porozbierane też hamulce. Zobaczcie te piękne piasty na śruby, nowość w Toyocie. Zobaczcie też, jakie one są pięknie cienkie. To jest 5 mm piasty, która rozszerza się w miejscu, w którym są przykręcane śruby, do dosłownie 12. Przy śrubie 14 razy 1,5 to mnie w szkole takiej podstawowej jeszcze uczono, że no długość gwintu powinna być co najmniej 1,5 jego grubości. Przy drobnozwojnych to tam chyba jest około 1, ale tutaj mamy 0,8 długości gwintu, a mimo tego działa. No chyba że akurat nie pamiętam, czy w BZ4X, czy jak on się tam nazywa, te odpadające koła to były z powodu nakrętek czy śrub. W każdym razie jeśli to wyglądało tak jak tutaj, to nie byłbym jakoś szczególnie zaskoczony. Co bym chciał wam jeszcze pokazać, to jeśli już tu jesteśmy, może po tej stronie, to drzwi tylne. Powiem wam, że to są najlepsze drzwi, jakie miałem do tej pory okazję konserwować. Tu się można dostać z każdej strony, od góry, od dołu i tą dużą wnęką tutaj. Jak będzie okazja, jeszcze to pokażę wam, co tutaj jest w miejscu głośnika, bo głośnik nie jest w tym miejscu, które wam się wydaje, że jest. O, takie piękne coś. To jest tutaj w miejscu głośnika. A głośnik nawet nie jest tu, tylko głośnik jest w boczku. A tutaj przychodzi taka o, piękna zaślepka. Wsadzone. Piękne jak nowe. Analogiczna sytuacja w drzwiach przednich. Gigantyczny głośnik i bardzo duża wnęka, żeby się dostać do środka. Naprawdę super sprawa. No ten głośnik jak zdjąłem, to tak trochę nie urzekł mnie, bo w aucie za taką kwotę, żeby był wietnamski głośnik, który waży może, nie wiem, z 70 gramów, to trochę jest przesada. No ale za to mamy aktywne zawieszenie, w związku z czym jakoś się ten bilans wyrównuje. Przednie piasty też bardzo urocze. Tak wyglądają. No nie dziwne, że tak wyglądają, jakoś nie zaskoczyło mnie to. No i właściwie tyle. Z rzeczy, które chciałem wam jeszcze pokazać, że ten samochód jest bardziej premium niż zwykła Rawka, że tu jest więcej technologii, że nawet ta Rawka plug-in to jednak nie jest jeszcze to. Myślałem, żeby zrobić z tego konkurs. Mianowicie pytaniem byłoby, co to jest?
Ale na konkursy jeszcze przyjdzie czas, a ja wam powiem tylko, że to jest Yamaha Performance Damper i w opisie filmu załączam wam link do filmiku z Yamahy, który pokazuje, jak taki wynalazek działa. To jest rzecz nieogarnialna umysłem, to jest stosowane w japońskich samochodach, TRD to sprzedaje jako akcesorium. Jest to zarówno tutaj z przodu, jak i w tylnej części, w takiej bardzo tylnej. Przejdźmy tutaj do niej. No dokładnie tu, pod belką tylnego zderzaka. Ogólnie chodzi o to, że wytłumia to drgania i pracę nadwozia. Ciężko jest ogarnąć umysłem, w jaki sposób to nadwozie na odcinku metra spiętego taką belką pod zderzakiem może jeszcze pracować, ale jak widać, inżynierowie z Yamahy temat rozumieją i wiedzą, jak bardzo może pracować, za co ja ich właśnie bardzo podziwiam. To jest właśnie ta Japonia, te rzeczy, które w europejskich autach nie występują, które nam się raczej nie śniły, i te rzeczy, za które wielu ludzi tak bardzo tą Japonię kocha, do stopnia takiego, że jest w stanie kupić gnijące auto tylko po to, żeby właśnie ono było japońskie, nawet jeśli ma tureckie felgi i wietnamskie głośniki. Jakoś bardziej nie rozbierałem tego samochodu na razie, więc nie bardzo się zagłębiłem w to, ile jeszcze tu jest rzeczy, które nie są japońskie. Jedynie chciałem wam tak na szybko pokazać to samo co w pluginie. No, silnik standardowy, rawkowy. Tam nad nim jest cały majdan od klimy, pompa ciepła, te klimaty. A tutaj jest wejście do baterii chłodzonej układem właśnie klimatyzacji, przewody wysokonapięciowe, no i cała bateria w wielkości 1,5 metra kwadratowego. Bateria bardzo duża. W związku z czym ten samochód w pewnych warunkach jest w stanie palić 0, nic. No a w innych, jak się go pogoni, to jak zwykłe benzynowe auto. Tu jest nasz ulubiony przedmiot do śmiania się, czy tam do jakichś żartów. Tak wygląda wciąż to samo gniazdo w wersji poprawionej z obciętym kawałkiem obudowy, bo to jest tak zwany improvement. Co więcej, no, pochłaniacz par paliwa nad tylną belką i właściwie poza tym już oprócz tych paru różnic konstrukcyjnych, no to mamy do czynienia z zwykłą rawką plug-in, która no jest trochę bardziej luksusowa, bardziej premium, prestige, VIP i co tam jeszcze.
No ale w tej cenie jednak coś dostajecie. To nie jest tak, że jest tylko znaczek Lexusa, tylko właśnie dostajecie takie smaczki, dostajecie jakieś fajne hamulce, dostajecie takie japońskie jakieś tam performance dampery. A i co jeszcze nie wspomniałem względem Rawki, czego tam nie ma, a tu jest, jeśli już tak się zagłębiamy w jakieś takie delikatne różnice, to mamy czujnik martwego pola nie tylko z tyłu, ale również w przedniej części nadwozia. No także troszkę jest to auto bardziej zelektronizowane. No i na to wszystko, żebyśmy już mogli zupełnie się poczuć jak w domu, to mamy jeszcze 14-calowy ekran na centralnej konsoli i różnych tam jeszcze smaczków, jakiś klamek, bajerek w środku. Ale no nie jest to, że tak powiem, przedmiotem naszych zainteresowań, bo my staramy się zrobić, żeby ten samochód oprócz tego, że będzie jeździł długo i mam nadzieję bezawaryjnie, no to oprócz tego jeszcze pozostanie w miarę integralny i nie zaczną się od niego w niekontrolowany sposób oddzielać jakieś elementy po tych kilku, czy tam nawet kilkunastu zimach na drodze.